Siemanko, z tej strony PATROLIX, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj mamy odcinek kolejny z Block Tycon! Tykon, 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 bum, bum. I utworzyłem specjalną playlistę na te jakby, no to jakby Block Tycon, bo to mi się bardzo ta gra podoba, ja się sobie w nią grałem, ona jest mega, mega fajna. O, ale ja dopiero tu odkryłem w ogóle taki mały sekret, coś wcześniej odkryłem, ale ktoś nie oglądał, to patrzcie na to. No, że to niby wiecie, no ściany no nie przenikają i tak dalej, ale szkło przenika. Kiedy już jestem tutaj na bruku, nie, ale szkło? Tak, ale kiedy chcemy skoczyć, to bez problemu, skoczymy sobie. Zjeżdżamy na dół, nie ma. Ale jak tutaj damy, zjeżdżamy na dół, jest, no. Bardzo dziwne i w dzisiejszym odcinku możemy sobie zrobić takie coś, takie samo, drugą warstwę, ale z cienkich szyb. Dlatego już sobie robimy, jak ktoś to robi. Byle, to jest, tak. O, wiemy jak to mamy do tej pory. Dobra, to mamy, nieważne. Chodzi mi o, nie, tam tylko tutaj szkło, czyli nie wiem, G, L, A, S, L, A, S, szklane okno. Szklane okno, dobra. Więc mamy piasek, to mam. Jeszcze pewny nie jestem. Tak samo kończy się na tym. Kończy się na tak. Więc jakby sobie wejdę do tutaj mojego i tutaj mam tak samo, tak, ale to jest, ja mam na, nie, tutaj nie jest to. To nie jest do tego ta maszyna. Do tego maszyna ja gdzieś miałem. Tylko nie pamiętam gdzie to szkła. Nie do szkła, ja nie miałem tam, ale znowu tam na końcu. I wreszcie mi się ten most przydał. To ja nawet teraz robię schody, bo to mnie trochę wnerwia, kiedy ich tu nie ma. Bo się ciężej po nich chodzi. Po tych... No to się wiele ciężej. A tak to ja skakać nie muszę, bo mam te schody, ale bez nich to było trudniej, no naprawdę. Tak to musiałem po nich skakać i tak dalej, a tak teraz już nie muszę, tylko sobie zejdę na sam dół. Oj.
Tutaj to rozwalę, to rozwalę i to rozwalę. I na tym miejscu dam te specjalne schody, bo po prostu nie da bez nich. Ja to rozwaliłem? Nie. Nie rozwaliłem tego, powinnam. Tak, tak. Co to za... O. Jeszcze tu chyba. Tu, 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 tu. Może mnie słabo słycha. Da <gasps> się. Da się tak. Ja to robię, tylko potrzebuję tak. I co wie, jak tak się da, to bo ja w ostatnim odcinku <gasps> tak, bo ja tam dałem to tak, ale jak się tak da, to ja nie wiem. To właśnie tak się da. <gasps> Sorry, te schodki potrzebuję. Oha. Więc ja to zaraz zrobię to. Ale choć mamy mój most sprawny. Choć tyle jest, bo w tym miejscu on się naprawdę sprzedał, bo to jest jakby takie... No to taka... Ta droga jest taka główna, taka wysoka i ona jest to taka poboczna, dlatego się kiedyś nie miałem tego odblokowanego i ona tu się kończyła na tym, ale potem to ja odblokowałem i tutaj stąd dałem już tam do góry, bo mi się nie chciało tego rozkopywać i tak dalej. No. <sighs> To tutaj się jeszcze zmieści jedna maszyna do drewna, ale nie, a ona w tą stronę leci. No więc się nie zmieści. Ale za to wolałbym tutaj dać sobie trochę tego cobblestone'a. O tak właśnie. Żeby było. Teraz sobie ściszę muzykę, bo będzie chyba trochę za głośno. No. Robimy tak, tak, tak. Ja to chyba już mogę tak, ja to mogę odblokować. Ale po co, jak ja tam się ostatnio tyle się odblokowałem, a tam jeszcze nic nie zapełniłem, więc nie potrzebuję. Dlatego się starałem tu robić tak dużo, jak tutaj, że to jest jedno na drugim i tak dalej. No. Tutaj jest ta maszyna, tutaj no leci ta drewno. Tu by się zmieściłaby maszyna do drewna. Chyba. Albo że tak. No. Więc nie za bardzo, jeszcze nie wiem tego. Ale możemy jeszcze na przykład stąd. Tutaj zrobię taki może mały pomost. Tylko żeby on był gdzieś odtąd. Tak, bo tam to musi... Ale nie w tą stronę, bo to ja chcę. To... Dobra. Że jakby ja chcę ten schodek.
Tak, żeby szło po nim przejść. O, w taki sposób. Znowu źle. No i tylko takich 6 zostało, to chyba już się nie uda. Bo kiedy to ja tam daję, to jest nie najlepiej. Nie. To musi być tak, żeby tutaj były. Tak, jest. <gasps> Źle zaś! To ja to wszystko Nie, nie mogę. Ale wiem, że mogę za to tą maszynę wyłączyć. Ona tutaj jest tylko jedna, więc to mogę wyłączyć tą maszynę i już sobie wszystko zrobić. To rozkopać i tak dalej. Więc to mogę wszystko rozkopać. Tu mam to wyłączone. I mogę sobie na tym miejscu sobie to postawiać. I tu, tu, tu schodek. I teraz uwaga, i to teraz wszystko porozwalać, więc sobie tutaj zrobię. Pierwsza osoba i rozwalam. A najlepiej chyba by tutaj było. No, tutaj. Tylko żeby to przenikło. Tylko czy tam jest to? Jest. Więc widzowie, musimy zrobić takie coś. Bo tam jest ten jeden cobblestone. Jest teraz na wylot. Musimy tutaj sobie stanąć. Tak. I chyba widzowie jest. Nie do lawy, do wody na przykład, bo lawy... Ja widzę. Oj, chyba nie. Jeszcze. Więc jak coś, to musimy tu się wkopać o jedną kratkę. Nie tamto. Tam to szybko daj. Bo nie będzie za fajnie, kiedy tego nie będzie. Jest. Dobra. I dobra, może nie jeszcze tutaj. Może jeszcze jedna musimy. O nie. Jest teraz dziura na wylot, więc możemy... Dziwnie to jest, bo się nie palę. A się w Minecrafcie paliło. Dziwne. Dobra.
Teraz tylko to musimy wszystko zabudować, tylko nie pamiętam gdzie, tutaj to się zabudowywało. O, tak i działa maszyna. Dobra, działa, działa, no powinna działać. Dobra, nie działa chyba jest wyłączona. Ale nie, bo tak stoję, to jest w prawo i ta działa, to jest, a w lewo. Więc jednak jest wyłączona ta maszyna. Dobra, i teraz to działa. Więc tutaj mamy to. Tu możemy zrobić tak. Tak, tak możemy zrobić. No tak. No i tak może być przecież. Tam nic nie no ale chyba, że ktoś już chce lepiej i tak dalej, to nie ma najmniejszego problemu. Mów, bo to można też zaokrąglić. Na przykład, patrzcie, że to rozwalimy, tutaj damy to, że chcę to jakby zrobić tak, mam trzy schodki. I to mogę zrobić tak, że chcę na przykład, dobra, to ja też muszę rozwalić. Dać to. I to rozwalić. Dobra, że i tutaj, że ja chcę to i to musi tutaj być wtedy tak. A, coś to tu musi być. To jakby idealnie dwa nam wystarczy. Idealnie dwa. O, tak to się musi zrobić. Źle, to bardzo zrobiłem źle o jedną kratkę jakby. Że to muszę rozwalić. To może być normalnie. Tu taśma może być. Bo ja zrobiłem źle o jedną kratkę. Że jakby tutaj tak. To źle, to zrobiłem o jedną kratkę. Że tutaj musimy to dać tak, żeby to jakoś widziałem. To musi być tak zrobione. Następnie nie, to tak będzie musiał, ale to chyba tak mogę zostawić.
Tak i resztę już tak i tak zrobię. No tego już nie muszę. Po prostu, żeby to tak było. Tu jeden cobblestone. O. I jest wszystko. O, tu, i tutaj są takie ładne schodki. No tak długo to nagrywam nawet. Bo ja lubię tak nagrywać Block Tycoona i to mi w ogóle czasu jakby. Czasu to ja mam nieskończony w tej grze. No to jest taka fajna gra dla mnie. Może gdzieś tutaj, dać sobie to. O. Tutaj może. Może sobie. Dobra, to będzie przez chwilę tylko. Tutaj daj to, daj to, daj to. Potem to rozwal i daj ta, a to o coś i już będzie to leciało. Tak. I to jakby to może lecieć. Nie, chyba nie. <gasps> Ale wiem. Tak, to tak dać i sobie. Dobra, tylko jeden, co za szkoda. Potrzebuję to. A nie! Wystarczy mi. Nie, nie wystarczy. O jeden, no nie, no naprawdę, że o jeden mi tego nie wystarczy. Nie, to mam na trójce, sorry, myli mi się wszystko. Nie. Jeszcze muszę przeanalizować, że jakby to będzie musiało tutaj. To musi być skierowane.
Więc jakby bez cegły, to się wypala na cegłę, więc chyba to będzie chyba dobrze to zrobię, że jakby leć tam, no. Rozwal i to jakoś nie wypuszcza, dziwne to jest. No Jezu, rób to, rób to. No rób! No, panie, to będę czekał chyba z 5 lat, kiedy on to wykopie w końcu. Dobra, nareszcie. Jak się robi tam te schody? Chyba bez tego. Robię i cobblestone. Tak. A dobra, tam mam te, więc to już jakby to sobie zrobię. D, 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 D. Zrobię, B, B, B. Więc to zrobię tak, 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 tak. Tak. I tutaj ten piecyk. Oha. To będę mógł wyrzucić na kół. Dobra, wyrzucam to wszystko. Dobra, wyrzuciłem, niech to tam poleci. A teraz tutaj mamy to. I ile tego potrzebuję? Jeden. No więc jednego mi się uda na pewno. O, o, o. Daj choć jeden. Jeden, jeden, jeden. Nie, ja, boy, udało się. Raz tylko tam muszę polecieć, polecie. Tutaj chyba tak to by... Nie. Ja wiem. To tak. I to... Nie, i gdzie to ja mam ten cobblestone'owy schód? Czego nie mam? Czego Dobra, leży tutaj, no. Na szóstce go mam. O, wiem. Dobra. Więc to też i to też będę musiał zrobić, ale to będzie już na luzie. Więc...
Du, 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 du. Będę to potrzebował i tak zrobić. O, tak to będę mógł zrobić. Tak. Tak. Tak, tak. Tak i tak. I następnie tak. I potem tak. Potem tak. Ja to będę tak musiał. Tak, tak. Tylko tu tak. I tak, i tak. O. I tu już będę mógł sobie wchodzić. Więc sobie dam tu małego cobblestone'a. I tutaj chyba to sobie tak dam. Dobra. Dobra, niech to będzie, niech to poleci. O, i niech to tak będzie. I tutaj te to już będzie tak. No i to tak jakoś pójdzie. O, przeleci, przeleci. Tylko że za... Dobra, tu ja zrobię ten jeden schodek. Tak, tak. Jedynie i będę miał to po prostu. Tu, tu, tu. Chyba że zrobię to tak. Dum, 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 dum. To rozwalę. No. To i tak zrobię. Tutaj chyba zrobię jeden. Tak, i tu zrobię jeden i to będzie tak. Tylko dwa te schodki i tylko potrzebuję te dwa schodki. No. Dobra, więc lecę po nie, lecę po te dwa schodki. O, no nie! Się jakieś ustawienia kliknęły. O. Tutaj, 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 bum, bum. Nie udało się. Tu, T, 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 T się uda. T, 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 T się uda. Dobra. O.
Dobra, mam to idealnie dwa. Czekajcie, tylko coś sprawdzę. 21 minut i kilka sekund. Nagrywamy. Nagrywamy. Tak, widzowie, tak to robimy, tak. Dobra, jeszcze chyba po dwa muszę wlecieć, bo to tak działa. No, jeszcze po dwa muszę lecieć. Tak, tak, tak. I jeszcze tak po dwa muszę polecieć. Po dwa, a potem jednego puszczę, tylko że to się tak robi, to już idzie od razu na sprzedaż. Tak, to jest drewno i tak dalej. Czyli tak to będzie. Czyli tak, dwa potrzebuję. Tak. Dwa, dwa, dwa. Ach, nie udało się. Ja to będę tak mógł zrobić. Tak, i jeszcze przy okazji ten jeden rzucę. Ale nie tu. Tutaj, tu, tutaj i tutaj. I to pójdę sobie stąd, żeby to mi nie wróciło i sobie dobra. Więc będę musiał tutaj i zaraz kończymy odcinek. No. Tu, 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 tu. Tak. Co to było? O, tutaj jest, nie ma takiego jednego. Co to jest ten? Nie wiem. Ja mam jakiegoś dirta w wieku? No mam. No mam. Teraz to tu. A, znaczy tak, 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 tak. I tak. I już nie ma dziury. Jest naprawiona. A gdzie to leci? To tu, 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 tu. O, i tam leci, więc nie za bardzo. Kiedy by tutaj by gdzieś by leciało, to tak, ale dużo pracy, ale dałoby się zrobić, więc to tak zrobię. Tak, to będzie... Nie, nie będzie właśnie. Nie będzie, będzie, dobrze, będzie. I tylko potrzebuję... Czy mam maszynę do drewna? Nie mam. Nie mam, więc shop! Kup! O, mam jedną.
I no i tutaj dam to jedno. I z tych, i też, czy mam to w eku? Nie mam, więc sklep. Ja nie kupię tego lepszego, tylko te zwyczajne sobie kupię, ponieważ mi to nie jest potrzebne na chwilę obecną. Tak i jedynie tutaj tak. To może lepiej tak, a to dać tak. Mam to tak, tak, tak to zrobię i aha. Nie lepiej tego zrobić tak, tak i tak, że na przykład te pójdą tu, F, A i te tu, i te tu, a to tutaj, to dobra. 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 Dobra, tak to robię. Tak. I tak to robię. Tu, tu, tu. Tak. I to, żeby było o tak. Jak to tutaj to poleci, bo mnie to trochę ciekawi, a to musimy tak zrobić, no. No, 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 no. Jak to leci? Poleci. Ciekawi, aż to drzewo wyrośnie. O, wyrosło? Tylko, że go nie ścięło, no wow. No, chwilę musimy poczekać. No, z pół godziny ten odcinek będzie. No tak, coś około tego trwał. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 dobra. No ja to muszę zobaczyć. No, urośnij drzewo.
Oj, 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 oj. Chyba będę musiał jedno drzewo, ewo, jedno drzewo tak dać. Ewa mi uraz. Szybko. Zaraz będzie drewno. No, no, bo ja czekam. Jest, są? No po prostu jadę. Czyli to jest dobre. No i tak może być. Tu idealnie no te miejsce zapełniła ta farma i to idzie wszystko tym górnym jakby. No. A ten górny to jest taki zmieszany. Do tego, do tamtego i do tamtego. Trochę taki zmieszany, a teraz to, co powinnam zrobić. <gasps> Czyli każdy się ciekawi, co ja powinnam zrobić teraz. Teraz tak. Tak. Nie, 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 nie. Dobrze, niech to tam padnie, niech to tam pojedzie. No i będzie dobrze. Czy to przejedzie raczej? Co? Baguje się, ale... Dobra, to przelatuje, ale to jeszcze nie wszystko. Dobra, szybko to zrobimy, tylko ja chcę... Dobra, to my już to naprawimy w kolejnym odcinku jutro. Nie jutro. No jutro, tak, jutro. No to będzie jutro. Tak. Na kolejnym odcinku jutro i tam damy pół bloka, czyli pół płytkę, więc na razie trzymajcie się.